Nasze materiały napędza Ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Paradoksem współczesnej, niemal fotorealistycznej oprawy graficznej w grach jest fakt, że gracze coraz rzadziej są zachwyceni mocą swojego sprzętu i ciężką pracą artystów. Oprawa wizualna zwyczajnie nam powszednieje i trudno dziś wywrzeć na nas wrażenie. Mało kto przystaje na widok zapierających dech w piersi widoków, a już na pewno nie zdaje sobie sprawy, jak skomplikowanym procesem jest wygenerowanie tak złożonych scen. Dużo częściej wściekamy się na to, że nasz gruchot nie potrafi dociągnąć do sześćdziesięciu klatek na sekundę, niż zastanawiamy się nad tym, jakim cudem techniki jest w ogóle fakt, że tak zaawansowany obraz może pojawić się tak szybko na naszych ekranach.
What am I detecting? Some, uh, some sort of, uh, son I never had bullshit here, Mikey, huh?
Dlatego dziś będziemy celebrować gry wideo w skali makro i na przykładzie najpopularniejszej gry wszechczasów, G T A pięć, przyjrzymy się szalenie złożonej procedurze rysowania tylko jednej klatki obrazu.
Hey, listen, if you want to replace some father figure, you can do a lot better than this.
Dziesiątek tysięcy kroków, które muszą zostać wykonane w zaledwie jedną sześćdziesiątą sekundy. I wszystko oczywiście musi zacząć się od nicości. Świat w grach wideo nie istnieje naprawdę. Wiem, że będzie to dla niektórych z was niezły szok. Nie możemy zrobić po prostu jego zdjęcia i przykleić go na ekran. Dlatego zanim w ogóle będziemy chcieli coś wyrenderować, musimy to najpierw stworzyć od zera. Więc na dzień dobry widzimy tylko pustkę. Nawet nie czerń, ale pustkę, obszar, który nie zawiera żadnych informacji. W niektórych grach da się nawet zobaczyć tę pustkę, wpisując na przykład kod na chodzenie przez ściany. Jeżeli wyjdziemy poza obszar mapy, gra zaczyna się zachowywać bardzo dziwnie i tworzyć surrealistyczne obrazy. To dlatego właśnie, że widzimy nicość, obszar ekranu, na którym nic nie ma, więc gra nie rysuje tam ani nie usuwa żadnej zawartości. Zostaje tam po prostu to, co zostało wygenerowane poprzednio, bo silnik nie ma żadnej instrukcji, co tam wyświetlić, ani komendy, żeby coś narysować, ani komendy, żeby coś usunąć. To właśnie w tej próżni rozpoczyna się proces tworzenia całego nowego świata. G T A korzysta z tak zwanego systemu renderowania opóźnionego, czy odroczonego. Jest to system, który nie próbuje tworzyć obrazów w locie, ale robi to w kilku krokach, które potem ostatecznie łączone są w jeden widok. Są też silniki, które renderują na bieżąco i każde z tych rozwiązań ma swoje zalety i wady. No ale dobrze, zapełnijmy nasze płótno treścią. Każdy, nawet najmniejszy obiekt w grze jest renderowany osobno. Silnik gry ładuje siatkę każdego elementu, wylicza jego pozycję w przestrzeni i skrupulatnie umieszcza na naszej kanwie, nakładając przy tym teksturę.
Element po elemencie, krok po kroku. Tysiące, a nawet dziesiątki tysięcy razy w mniej niż kilka milisekund. Nie jest to zazwyczaj zdarzenie widoczne na monitorze, dzieje się bezpośrednio w pamięci. Jednocześnie system L O D, czyli poziomu detali, ocenia w locie jakość umieszczanych na ekranie obiektów. Te bliżej kamery generowane są ze wszystkimi szczegółami, te najdalej jedynie w swojej prostszej formie, by przyspieszyć akcję. Te, które są zbyt daleko, nie są generowane wcale, bo i po co? Każdy taki krok generuje natomiast nie jedną, ale aż pięć osobnych scen naraz w tak zwanym buforze geometrii, czyli G-bufferze. Sceny te nazywamy mapami. Zawierają one wszystkie potrzebne nam informacje o trójwymiarowych obiektach w formie dwuwymiarowych obrazków. Mapa rozproszona zawiera dane o właściwościach materiałów, czyli głównie ich kolorze. Mapa normalna przechowuje informacje o tak zwanym wektorze normalnym. To trochę trudne do wyjaśnienia, więc przyjmijmy na nasze potrzeby, że kolor obiektów definiuje tu kąt nachylenia względem kamery. Bufor świetlny definiuje natężenie światła na obiektach, ich połysk oraz gładkość. Mapa naświetlenia definiuje moc, z jaką dane obiekty otrzymują, ale też generują światło. Piąta i ostatnia mapa to bufor głębi, definiujący, jak daleko od kamery znajdują się dane obiekty. Różne odcienie szarości oznaczają różny dystans. Jest to oczywiście proces długotrwały i pochłaniający dużą, choć nie największą część czasu generowania klatki. W ten sposób uzyskiwane są prawie wszystkie surowe informacje potrzebne do złożenia obrazu i jego przetworzenia. Mówię prawie wszystkie, bo używany tu system działa wyłącznie na obiekty nieprzezroczyste. Rzeczy takie jak okna są renderowane całkowicie oddzielnie. Warto zauważyć również, że gra stara się rysować na ekranie obiekty od tych najbliżej kamery do tych najdalej. Dzięki temu łatwiej jest ustalić, które elementy są w całości zasłaniane przez wygenerowane już obiekty z przodu, co w pewnych sytuacjach pozwala je pominąć i oszczędzić trochę mocy obliczeniowej. Jeśli stoimy na przykład przed dużym budynkiem, nie ma sensu rysować obiektów za nim, skoro i tak nie będą widoczne. Gra musi pamiętać natomiast, że to, że obiekt nie jest widoczny, nie musi oznaczać, że nie wpływa na środowisko. Niewidoczny budynek może na przykład nadal rzucać widoczny cień, a zasłonięta latarnia generować widoczne światło i to również musi być brane pod uwagę przy eliminowaniu obiektów do wyrenderowania. Wypełniony G-buffer jest zapisywany i przechowywany na później. Ale omawiane teraz wypełnienie bufora geometrii jest tak naprawdę drugim krokiem w procesie renderowania obrazu. W przypadku G T A jako pierwsza renderowana jest cube mapa, ale pozwoliłem sobie obrócić te kroki, by łatwiej było wyjaśnić jej zasadę działania.
Cube mapa to niskiej rozdzielczości reprezentacja otoczenia w trzystu sześćdziesięciu stopniach, która następnie używana będzie do generowania odbić w obiektach. Nie możemy użyć do jej wygenerowania informacji uzyskanych w buforze geometrii, bo ten generuje tylko obraz przed nami. Cube mapa potrzebuje widoku ze wszystkich stron, więc tworzy się oddzielnie. Zasada natomiast jest bardzo podobna. Gra rysuje obiekt po obiekcie widoczny obszar, ale tym razem w bardzo niskiej rozdzielczości. Pomijane są wszystkie zbędne elementy, postaci, cienie, które niepotrzebnie wydłużyłyby sekwencję. Chcemy to bowiem zrobić jak najszybciej, żeby nie marnować cennej mocy obliczeniowej. A musi być to zrobione szybko, bo w przeciwieństwie do wypełniania G-buffera musimy powtórzyć ten cykl kilka razy. Gdy na planszy umieszczone zostaną już wszystkie potrzebne elementy, gra zapisuje obrazek, który stanie się jedną ścianą naszej kostki. Następnie kamera obraca się o dziewięćdziesiąt stopni, scena zostaje wyczyszczona i proces powtarza się. Potem trzeci i czwarty raz i po jednym razie dla sufitu i podłogi. Tak wykonane zostaje sześć niskiej jakości zdjęć, którymi wytapetować możemy kostkę. W dużym uproszczeniu kostka ta oglądana od środka wygląda jak trójwymiarowa reprezentacja punktu, w którym stoi postać. Gra potem matematycznie spłaszcza ją do formy dwóch paraboloid, które są potem odpowiednio nanoszone jako proste odbicia na obiekty. To właśnie dlatego odbicia w grach wideo są zazwyczaj niskiej jakości i rzadko wiernie oddają stan rzeczywisty. Sekwencja ta jest bardzo skomplikowana i czasochłonna, więc żeby zrobić to jak najszybciej, generuje się ją w niskiej rozdzielczości, korzystając tylko najważniejszych elementów geometrycznych. No bo zwróćcie uwagę, że dla tak prostego elementu karta graficzna musiała narysować i przetworzyć setki, jeśli nie tysiące elementów dla wygenerowania całej sceny w trzystu sześćdziesięciu stopniach, a efektem są jedynie dwa małe kółka. No dobrze, mamy nasze prymitywne odbicia i wypełniliśmy bufor geometrii podstawowymi informacjami o scenie, ale nie jesteśmy jeszcze gotowi, by złożyć to do kupy. Nasze paraboloidy zostają zapisane na później, a płótno kolejny raz wyczyszczone. Wracamy do punktu wyjścia, czyli pustki. Potrzebne są jeszcze cienie, które w G T A renderowane są w formie tak zwanej mapy kaskadowej. To sprytna sztuczka, która zakłada, że cienie bliżej gracza mogą mieć wyższą jakość niż te dużo dalej, bo z odpowiedniej odległości i tak nie widać różnicy. Efekt ten jest natomiast diabelnie czasochłonny, bo wymaga ponownego, kilkukrotnego wyrenderowania całego otoczenia. Najpierw w wysokiej jakości dla cieni blisko, a potem już szybciej i w niższych jakościach dalej. Kamera odsuwa się lekko od postaci w kierunku nieba i generuje cienie najbliższe bohaterowi. To będą nasze cienie wysokiej jakości.
Im mniejszy obszar, tym więcej informacji o cieniach w takiej samej ilości pamięci. Jak na zdjęciu. Im bliżej obiektu, tym więcej widocznych detali. Następnie, nie zmieniając osi, kamera oddala się sporo bardziej i generuje cienie znowu. To nasze cienie średniej jakości. Potem oddala się kolejny raz i generuje ponownie. To cienie największego obszaru, ale też najgorsze wizualnie. Oczywiście każdy z tych kroków wymaga ponownego, skrzętnego umieszczenia wszystkich kolejnych widocznych obiektów na mapie od zera z innej perspektywy. Nareszcie wszystkie te dane mogą zostać powolutku złożone do kupy. Jesteśmy już prawie na końcu drogi, bo nie musimy generować już większości grafiki od zera. Na podstawie danych przechowywanych w buforze geometrii połączonych z wygenerowaną mapą cieni i wcześniejszymi paraboloidami refleksów, gra może zacząć budować ostateczny obraz. Ten proces jest zaskakująco łatwy. Nie musimy już po raz kolejny generować od zera całego otoczenia, bo wszystkie potrzebne nam informacje znajdują się w zapisanych wcześniej mapach. Łącząc je ze sobą, powstaje już niemal gotowy obraz zawierający podstawowe światło, odbicia, prawidłowe kolory, a nawet podstawowe cienie. Mając te dane, gra może teraz wygenerować bardziej zaawansowane oświetlenie. Krok po kroku rysowane są więc źródła światła, czyli lampy. Nie potrzebujemy już do tego rysować obiektów trzy D, bo o tym, jak powinno padać światło, mówi nam mapa normalna, a na przykład to, czy światło będzie na obiekcie częściowo zasłonięte, powie nam mapa głębi. Na tym etapie praca z grafiką przypomina już raczej nie modelowanie trzy D, a zabawę w Photoshopie, gdzie silnik powolutku upiększa wygenerowany obraz. Nakładane są też różnorakie filtry, takie jak Subsurface Scattering, który symuluje przebijanie się światła przez krawędzie obiektów czy skóry. Jeśli jest to potrzebne, na szybko generowana jest też niskiej jakości tekstura odbić w wodzie w procesie podobnym do tego, który pozwolił nam wyrenderować naszą początkową kostkę. Na podstawie informacji o głębi i oświetleniu z bufora geometrii generowana jest też mapa wolumetrycznych cieni i mgły do nadania scenie realizmu, a także wypełnienie reszty pustki teksturą nieba i chmur. Gdy wszystkie elementy otoczenia są już na miejscu, nareszcie wyrenderowane mogą zostać elementy przezroczyste – szyby, okulary, okna, reflektory. Ponieważ cała scena jest już praktycznie gotowa, nie ma problemów z wyliczeniem tego, jak wyglądać powinien obraz za na przykład przyciemnioną szybą. To już w zasadzie gotowy screen, na który można teraz nałożyć filtry rodem z Photoshopa. Nasz obrazek może na przykład pozbyć się teraz ostrych krawędzi filtrem antyaliasującym. W przypadku G T A pięć dodawane jest też widoczne sztuczne zniekształcenie, które rozciąga delikatnie krawędzie ekranu, mając symulować w ten sposób realistyczne przekłamanie soczewki kamery.
Brakuje nam jeszcze wyłącznie interfejsu. Ten też rysowany jest w kilku krokach. Mapa gry podzielona jest na wysokiej rozdzielczości kwadraty. Silnik rysuje na ekranie jeden po drugim tylko te, które są nam potrzebne. Tak przygotowany wycinek zostaje przefiltrowany i naniesiony na widok końcowy. Następnie krok po kroku dodawane są kolejne elementy dolnego paska interfejsu. Najpierw mały kontener, potem pasek zdrowia, zbroi i mocy specjalnej. Później tytuł ładuje do pamięci teksturę zawierającą wszystkie znaczniki, po czym wycina z niej te potrzebne i jeden po drugim umieszcza w odpowiednich miejscach minimapki. Nareszcie koniec, ponad dziesięć minut filmu później, a tak naprawdę w zaledwie jedną sześćdziesiątą sekundy klatka obrazu jest gotowa i można ją już wyświetlić na ekranie. I cały ten długi, skomplikowany proces może zacząć się od nowa. A to i tak gigantyczne uproszczenie złożonych obliczeń i podprocesów, jakie zachodzą wewnątrz naszych komputerów. To, że dzisiejszy sprzęt potrafi wykonać tak wiele instrukcji, parę dziesiąt, a nawet paręset razy na sekundę, jest po prostu niesłychane. Więc być może w obliczu tego nieziemsko pracochłonnego procesu trochę bardziej pobłażliwie podchodzić będziemy do naszych gruchotów, które czasami nie potrafią nadążyć za naszymi ciągle rosnącymi oczekiwaniami. Pamiętajmy, że za kulisami odbywa się prawdziwa magia, a osiągi współczesnych maszyn jeszcze do niedawna pozostawały tylko w sferze science fiction.
Where are you putting it down? Can you make the Alamo City airfield? Can't pull it round. Gonna have to put it down in a field somewhere.